Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. Kto tutaj stoi przede mną? Co to jest? Ja się pytam. Wielka, gruba pielęgniarka, ale jak ona wygląda? Klikamy play, ja kliknę play, jak klikniecie łapeczkę w górę, widzowie, dawajcie wszyscy razem. Uwaga, 3, 2, 1, klikam play i wybieramy na razie easy, bo dlatego, że się troszeczkę boję. <laughs> Jesteśmy, czekajcie, w jakimś pokoju? To chyba a, to jest pokój, w którym się czeka. Okej, czekamy, czekamy, patrzę na rękę, na godzinę, na zegarek, ale długa ta kolejka. Ja jestem pacjentem 5000, co? <laughs> O nie, kiedy ja się dostanę? Wszyscy wołają help, help, pomocy. No nie, no masakra. Wiem, ja chciałem przyjść do pani pielęgniarki, a to jest taka wielka kolejka. Jestem pacjentem 5267. <laughs> Ej, widzowie, tyle macie wbić łapeczek w górę. Tyle, ile widzicie, tyle kliknijcie łapeczek. No weźcie, no. Wbijmy 5267. My nie wbijemy, no kliknijcie łapeczkę jedną, plosę. A tutaj jest wielka, gruba pielęgniarka, jak ona wygląda, patrzcie na nią. Jakie ma usta czerwone, jakie okulary. Jest gruba, chyba ma 3 wałki normalnie na brzuchu. <laughs> Jest tutaj waiting room, czyli tutaj poczekalnia, tak zwana. W tym pokoju czekamy, ale ja nie chcę czekać, więc sobie już lepiej pójdźmy. Wychodzimy i szybko uciekamy. <laughs> Zobaczmy, tutaj są inni pacjenci, którzy wołają help, help, pomocy. Co tam się dzieje na czerwono? Wejść nie mogę, drzwi są zamknięte, ale tutaj jest napisane help, pomocy. Pewnie ktoś tam jest i krzyczy, ale ja muszę stąd uciec i ich nie ratuję, dlatego że drzwi są zamknięte. Ale mamy dużo pudeł, a tutaj nie możemy iść. Musimy wspiąć się do góry. Okej, otwieramy. Wskakujemy do środka. Oj, nie wskoczyłem, czekajcie, musimy wejść. Okej, a zanim tam przejdę... No, co jest grane? <laughs> Zanim tam przejdę dalej, to widzowie, wy możecie wejść na moją piosenkę. Słuchajcie, już za 2 dni wlatuje moja nowa piosenka Smileslow Wiele Przygód. 30 sierpnia, godzina 18:00. Kto będzie? Napiszcie w komentarzu. A my idziemy dalej, przechodzimy tutaj kolce i właśnie z tej okazji, jak będzie nowa piosenka teledysk, to też będzie nowa kolekcja. Już w zasadzie jest. Nowe koszulki, nowe bluzy dostępne na moim sklepie. Gadżety, plecaki, worki szkolne i wiele więcej na smileslow.pl. Pierwsza linia w opisie to jest mój sklep z ubraniami, z gadżetami dla was. I do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem. A my idziemy dalej, przechodzimy sobie elegancko tutaj i musimy co... Wow, co to za wielki krzyżyk. Ua, skoczyłem, dobra, dałem radę. Teraz to są apteczki jeżdżące, rozumiem. Przeskakujemy te apteczki i idziemy dalej. Robi się naprawdę ciekawie. Mamy takie fioletowe kolce na dole. Teraz mamy tutaj wielkie apteczki. Przechodzimy sobie dalej, robimy spawn pointa i teraz musimy tutaj wskoczyć. Hops, wyżej, jeszcze wyżej. Wow, jak to się ciągnie. W jakim my tunelu jesteśmy, nie? Tu jest tak kolorowo, różowo, fioletowo. Dalej idziemy teraz tutaj sobie pięknie i wskakujemy na dół. Co to za pomieszczenie? Wow, ale fajne. Ej, co to są kulki? Ty, to są łami szczęki czy coś takiego? Ja kiedyś jadłem to. Ej, coś tu mamy. Denurse, co to jest? Ej, ja to mam zbierać?
Ej, nie wiedziałem o tym, ty, to jest jakiś list, chłopie, nie wiedziałem o tym, a tam są jakieś inne listy? O nie, mam 2 na 10. No ale idziemy dalej, teraz musimy przejść, co to są jakieś łamiszczenki, czy to jak to się nazywało? Wata? Nie, nie wata, to coś innego, dobra, idziemy. Ja bym to chętnie zjadł, ale dobra, <laughs> muszę po tym skakać. Idziemy teraz do góry, strzałka pokazuje wyżej, więc tutaj się wspinamy. Teraz są po słoikach skacze, lol, ale tu oświetlone jest. O, tu są łóżka, patrzcie na to. Na tym łóżku bym sobie normalnie pospał. A tu mamy wannę? Ej, patrzcie, tu jest wanna, możemy się wykąpać. Chłopie, jestem w wannie, jaki luksus. <laughs> Premium normalnie. A tutaj mamy chyba jej stanowisko. Monitorek jest biały, tutaj nic nie pokazuje. O nie, czekaj, widzę, subskrypcja. Ej, tu jest subik. Subik i łapeczka w górę. Widzowie, kliknijcie subika, łapeczkę. <laughs> Na monitorze się wyświetla. No idziemy dalej. Teraz musimy, co tutaj trzeba zrobić? Ej, tu nic nie widzę, o co chodzi? Tu mamy, tu, co to jest skip? Ej, czekaj, jak to przejść? Halo? Tu mamy iść prosto? Ej, czemu ja spadam na dół? Czemu? A, bo tu jest ten, rozumiem. Będziemy jeździli teraz na takim tym łóżku i muszę w odpowiednim momencie podskoczyć. O nie, padłem! Ej, to jest ciężkie. Na tym łóżku musimy ominąć lasery, ale to łóżko się rusza i jeździ, więc to nie jest takie proste. Ej, dobra, czekamy na łóżko, aż przyjedzie. Na tym łóżku to jest takie łóżko szpitalne od pielęgniarki. O, jedzie, jedzie, jedzie łóżko, jedzie. Oni sobie skaczą, bo mają swoje łóżko. Teraz musimy, dobrze, okej, wskakuję na łóżko, patrzcie, tu są pasy do przypięcia, nie? I musimy w odpowiednim momencie podskoczyć. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Hops, przeskakujemy, dobrze, dobrze, dobrze. I hops, jest dałem radę! Woohoo! Dojeżdżamy do samego końca łóżkiem i jesteśmy, udało się. Dobra, a teraz jesteśmy w jakimś pokoiku. To jest pewnie od pielęgniarki. Dobra, idziemy dalej, wskakujemy sobie do wentów i musimy stąd wyjść. Ale naprawdę ogólnie ładnie tu jest. Tu mamy teraz fotele do niesienia. Aha, musimy sobie podstawić. A tu jest waiting room, a do środka nie mogę wejść, zamknięte jest. Okej, musimy się tutaj podsadzić ewidentnie. Na drugą stronę musimy chyba wejść. Czekaj, mam to postawić? Nie, o co tu chodzi? Gdzie mam to? A, dobra, tutaj z tej strony mam postawić, dobra. Stawiamy, teraz tutaj dajemy, okej. Teraz chyba mam wskoczyć tutaj, dobrze, miałem przeskoczyć. Ale waiting roomy są zamknięte. Tutaj te drzwi nie mogę przejść dalej. Teraz idziemy tutaj. A muszę się też podsadzić, dobra, podsadzamy się, wskakujemy do góry i jesteśmy, jest, no co jest, nie mogę trafić. <laughs> Co jest grane? O, wskoczyłem, dobra. Ej, co jest grane? O, to ona, to wielka pielęgniarka gruba, patrzcie na nią, o nie, to jest wielka, grubaśna pielęgniarka. Zostaw mnie, zostaw mnie, naściga mnie. <laughs> Jaka wielka gruba, co? Dobra, weźmy, kliknijmy przycisk, teraz sam zrobię, co? A mam uciec, mam uciec. I jak ona mnie ściga, jak ona ma usta czerwone, jak ona w ogóle wygląda, lol. Gruba, długa. Idziemy szybko, uciekamy. Dobra, zostawiła mnie. O, wraca, wraca, patrzcie. <laughs> I stoi tam dalej. Dobra, my uciekamy szybko. Uciekamy sobie tędy, wskakujemy sobie z tej strony. Teraz idziemy tutaj. Wow, co to leci? Ej, widzicie to?
Co to jest zielone? Jakaś maść? Dobra, idziemy dalej. <laughs> Nie patrzymy na to, ja się trochę boję. Idziemy tutaj, teraz jump boost, okej, przechodzę. Ej, tam jest wózek, co on jeździł? Wózek? Co mamy napisane? Is not recommended, to nie jest rekomendowane, żeby tutaj być. Aha, bo to jest na wzrok coś? Ej, o co tu chodzi? Czemu te wózki jeżdżą same? Ty, wózek! <laughs> Wózek jedzie sam, lol, co jest grane? Raczej mam tu safe. Aha, mam przed tymi wózkami się uchronić, rozumiem, dobra. Jak one jeżdżą, to mam się uchronić po prostu. Dobra, rozumiem, o co chodzi. Dobra, biegniemy szybko, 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 biegniemy, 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 biegniemy. Ja muszę przejść na drugą stronę, biegniemy, uważajmy na wózek, wózek ściga, tam wózek mnie ściga, dobra. Ej, gdzie mamy przejść? W ogóle mamy się w kółku tak kręcić, czy o co chodzi? No idziemy, wózki w ogóle tu jeżdżą. A tutaj trzeba było dojść do środka, lol. Ej, dobre, przemyślane. Wspinamy się, o, tutaj mamy tę listę w ogóle 4 na 10. Dobra, wspinamy się jeszcze wyżej, to a tutaj musimy wyjść. Ej, teraz chodzimy po papierach takich szpitalnych, dużo, wiecie, jest tych papierków, nie? Parę papierologia. Idziemy teraz wyżej, mamy wejść do... Wow, co tam jest? O gościu, patrzcie na to, co to jest? Ty, dobre, dobre, idziemy tam, idziemy. Nie mogę spaść na dół, robi się ciekawie. Idziemy po kartkach, teraz skaczemy. Ostrożnie, żeby tylko nie spaść na dół. Dobra, przeskakuję to, pięknie mi się udaje. Nie spadłem ani razu. Teraz idziemy, o, jestem. A, mamy spawn pointa. Co to jest? To przecina, lol. Dobra, uważajmy, patrzcie. Ja nie chcę zostać przecięty. W odpowiednim momencie trzeba przeczekać i przejść, dobra, i przechodzimy. Teraz patrzcie, to są jakieś normalnie takie małe piły. No a teraz super, przechodzimy. I szybko biegniemy, biegniemy, jest, dam radę. Teraz mamy kolejne łóżko. Strzałka pokazuje jeszcze wyżej, tam są w ogóle jakieś zębatki chodzące i coś do strzykawki nawet. Ej, tu są te do wstrzykania. A teraz mam podskoczyć, a tu jest... A, tu jest trampolina, mam na tym skakać, lol. Dobra, okej, przeskoczę. Uj, prawie bym nie trafił. Uważajmy, tu są jakieś strzykawki, żeby to na mnie nie kapło. Widzę na zielono, patrz, coś jest na zielono, czyli z tych strzykawek tutaj cieknie, z tych igieł, nie? Dobra, uważajmy, teraz idziemy tutaj, mamy coś, Wozord, czekaj, mamy wejść do środka? Ej, dobra, wchodzimy. Daliśmy radę, a tam u góry coś jest czerwonego. Dobra, uważajmy, idziemy dalej, tutaj musimy pójść. Co to jest? O, to jest mózg! Ej, to jest mózg! Normalnie mózg, patrzcie na to! I ten mózg steruje pewnie tą pielęgniarką. Co tu mamy tutaj zakliknąć? Coś? Przycisk czy nie? Ej, coś mamy kliknąć? Nie, nie mamy kliknąć. No, idziemy dalej, tym sterować nie mogę, to był normalnie mózg. Dobra, idziemy teraz tutaj. Okej, mamy spawn pointa, teraz skaczemy po deskach. Hops, hops, dobrze, dałem radę. Mamy teraz parkury, nie? Uważajmy, żeby tylko nie spaść na dół. Na zielona maść to jest. Okej, dałem radę. Teraz idziemy tutaj, kolejny checkpoint. No teraz, wow, co jest? Spadłem w dół, co to było? No, uważajmy, uważajmy. Okej, żyję. Spadłem na bańki. Patrzcie, tu mamy strzykawki, które...
Jo, ej, co jest? Strzykawka we mnie walnęła. Ty, dobra, uważajmy. Jakieś tutaj zielone coś. Patrzcie, strzykawka tu jest. Ona się normalnie... Ej, znowu padłem. Czemu ja padłem? Ej, czemu ja padam? Ty już tam nie było strzykawki, lol. Jeszcze raz, czekajcie. Ona idzie do góry, uważajmy. Bo, a tu musimy chyba przeskoczyć. Dobra, rozumiem, tu trzeba przeskoczyć. Uwaga, patrzcie, jaka strzykawka wielka. Patrzcie na to, jak ona się wbija, jaką ona ma igłę i coś zielonego, fuj. Ja nie chcę, żeby to było wstrzyknięte do mnie, nie? Dobra, biegniemy, musimy się zatrzymać, jak ta strzykawka na dół leci, bo ona by się wbiła jeszcze w moją głowę. Na szybko, szybko idziemy, hops, i ostatnia strzykawka została. Okej, ostatnia strzykawka zielona, przeskakujemy i... Dawaj, no jest, idziemy, dobra, jestem. Ta strzykawka prowadzi w lewo, okej, idziemy tędy. Tutaj prowadzi w prawo, jak to teraz mamy przejść? Ej, tu jest ta lista znowu? Ej, jak ja mam tam przepłynąć? Coś tu płynie, co to jest? Co to jest? Ja mam na to wskoczyć? Ej, patrzcie, ja na tym wskoczyłem, lol. <laughs> Ja na czymś jadę, ten, co to jest, gościu? Jakiś mózg, czy co to jest? Dobra, patrzcie, płynę na czymś, nawet nie wiem na czym. No, jest, dałem radę, teraz idziemy do przodu. Teraz mamy kolejną strzykawkę. O nie, jeszcze ciężej. Wow, ej, to się rusza, lol, to nie jest fair. Ej, patrzcie, to mi ucieka. O gościu, jakie to jest przemyślane. Dobra, musimy poczekać. Halo, tu jestem. <laughs> To musi podjechać do nas. To są jakieś mózgi, które sobie jeżdżą. I ja muszę zapamiętać to, w którą stronę to jedzie, dobra. Powoli, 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 uważajmy, uważajmy. Teraz musimy tutaj, teraz do przodu. Teraz będzie w lewo chyba, tak? W lewo czy nie? O, jest, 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 skakuję, dobra, dałem, udało mi się. A, to trzeba pomyśleć troszeczkę. No, wskakujemy, szybko, szybko, czekamy, czekamy. To jedzie do tyłu. Jestem cały na zielono. Czemu jest na zielono? To chyba przez to światło. No a teraz tutaj musimy iść prosto. Tylko nie padnijmy, bo będzie ciężko wrócić. Teraz trzeba tu podskoczyć. O lol, ale strzykawka nas blokuje. Dobra, czekaj, mogę tu... O, uciekło mi od razu. A, to szybkie. Ej, to jest bardzo szybko ogólnie. Dobra, trzeba uważać na to, nie? Uwaga, niech to wraca z powrotem. Dobra, wraca z powrotem. Uwaga, uwaga, uwaga. Trzeba to wejść w odpowiednim momencie. Teraz skoczę, skoczę! Jest! Nie! Co? Co? Padłem! Ej, mogę to pominąć? Skip. Yes. Ile to? Ile? 25 robuxów? No nie, oszaleli. Dobra, ej, ja to przejdę. Ej, no nie, no spadłem, bo ja, wiecie, chciałem pójść na skróty, przeskoczyłem, no i padłem, ale szkoda wielka, co? No jeszcze raz trzeba wejść. Uwaga, wskakuję. Dobra, jesteśmy. No tu mi się udało, a tam nie. Lol. Dobra, czekajcie, jeszcze raz. Musimy teraz do przodu. Jedziemy teraz na lewo, dobra. Teraz tutaj muszę wyskoczyć. Hops, dobra, dałem radę. O, tutaj normalnie mi idzie, a tam nie. Patrz, o, jestem, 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 dało radę. Akurat na styk, nie? Dobra, jedziemy teraz, będziemy w tym samym miejscu co wcześniej. To musi podpłynąć. Patrzcie, te strzykawki tutaj nawalają mocno, nie? Dobra, i teraz wskakuję, jestem. Teraz trzeba tutaj wskoczyć, ale ta strzykawka mnie blokuje. Czekaj, skoczę tutaj, uwaga, uwaga, uwaga. Jestem, dałem radę, dałem radę, dałem radę, dałem radę, dałem radę.
Patrzcie, patrzcie, omijam, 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 omijam. Jestem, jestem, dałem radę. Lol, to było ciężkie. Mamy, ej, to są mózgi, patrzcie, to są normalnie mózgi. Ja mam po mózgach skakać. Dobra, skaczemy, hops, przechodzimy tędy. Ej, one się ruszają. Jedne schodzą na dół, drugie do góry. O lol, o lol, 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 jakie ciężkie, jakie ciężkie. Nie, nie! Pff, jeden spadł tam na dół. Ej, to wszystkie mózgi się ruszają, lol. No, musimy wskoczyć na odpowiedni mózg. A gdzie jest kolejny, gdzie jest kolejny? Niech się jakiś pokaże. O nie, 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 nie! Jak to jest ciężkie. No tutaj muszę wskoczyć. Co jest? Ej, padłem od razu. No, szybko, szybko, wspinamy się, wspinamy się, idziemy, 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 idziemy. Daj do przodu, do przodu, do przodu, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dawaj, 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 rura, rura, rura. Szybko, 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 szybko. Jest, dam radę, dam radę, jest, przyszedłem, dobra, w odpowiednim momencie tam skakałem. Ej, to jest serio ciężkie, w ogóle to obby jest długie i fajne, nawet podoba mi się. No, idziemy dalej. Oj, uważajmy, żeby tu nie spać, aj, prawie by mnie przecięło. Teraz tutaj, ciekawe gdzie ta pielęgniarka, z tym bossem trzeba będę się bił, nie? Zaraz powinna być meta ogólnie. Dobra, szybko idziemy, idziemy. Ja nie wiem, czy ominąłem tego papierka. Ja jestem najdalej, najdalej ze wszystkich ludzi. Teraz idziemy tutaj, jest i szybko do góry, dobra. Teraz skaczemy po mózgach, okej. Tutaj idziemy, kolejny mózg i mam jakiś przycisk. Klikam przycisk, uwaga, wykliknijcie łapeczkę. 3, 2, 1, boom! I jest kliknięte, co teraz? Halo? I zapaliła się strzałka. Ej, co teraz? Co mam zrobić? Nie otwiera się. Halo? <laughs> Halo! Halo! <laughs> Ej, dlaczego to się nie otwiera? Kliknąłem przycisk i nic się nie dzieje. Co ja mam zrobić? Ej, mam wrócić z powrotem? Ała, <laughs> padłem. Ej, jestem, patrzcie, tutaj jest, dobra, dobra, coś przeszło. Okej, skaczę po tych zielonych łóżkach teraz. Szybko idziemy do góry, do góry. Mam teraz tutaj trzeba wejść. Okej, po łóżkach skaczemy do góry, lol. Co to są za łóżka? Teraz spinamy się wyżej. Ale te drzwi jakoś się tam otworzyły. Okej, zrobiłem parkura. Teraz mamy exit, patrzcie, wyjście, wyjście, pisze, że exit. Exit, to idziemy na dół. Uwaga, uwaga, uwaga. Jestem. It's time, co to jest? It's time to check up. O nie, ona tu jest, ona tu jest, ona tu jest, patrzcie, jaka gruba ściga mnie, jaki wielki brzuch, jakie ona ma odstające wałki. Patrzcie na to, jakie walki, co jest? Jak ona dinda, din, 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 a zostaw mnie! Din, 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 ja mam kliknąć przyciski, okej, klikałem przyciski, jakie ona ma usta w ogóle wielkie, czerwone. Na szybko klikałem przyciski, a jeden, kolejny, o nie, ona jest coraz bliżej, coraz bliżej, dobra, kliknąłem wszystkie przyciski, szybko uciekamy, wielkie. Dobra, dobra, idziemy tutaj, strzałka pokazuje prosto, więc tutaj idziemy, okej, uciekam jej, uciekam, uciekam, co teraz, mamy wejść na dół? Okej, wskoczyłem na dół. Wow, gdzie my jest? <gasps> Co? Ej, jestem w mózgu? Normalnie w mózgu jestem. O chłopie, ale jazda, patrzcie, patrzcie, jak szybko pływam. <laughs> Ej, jestem w mózgu, ale jazda, ty dobre. Ej, to jest serio dobre obby. Patrzcie, normalnie w mózgu pływam, chłopie, jak szybko.
Jak nawalam szybko, co? No, idziemy tutaj, pływamy sobie w mózgu. Dobra, dobra, idziemy dalej, teraz tutaj <laughs> pływamy. Co to jest? Uważajmy, żeby tylko nie paść. Musimy płynąć. Ej, tu są jakieś w ogóle naczynka czerwone czy coś. One są, a bo to są wirusy takie złe. Teraz szybko musimy uważać. Przepłynąłem to. Wow! Uważajmy na mózg. Patrzcie, jak ja to przepływam w ogóle. Daję radę, okej, płyniemy, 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 płyniemy. Ziu, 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 patrzcie, jak daję radę. O, nie! Padłem, co? Patrzcie, jeszcze raz muszę. O, co? Od nowa muszę, lol. Ej, jak padłem, to ja muszę od nowa. No, ale jeszcze raz, musimy uważać, żeby to tylko nie paść. Ej, ciężkie to było, ja myślałem, że od razu przejdę. Dobra, zasuwamy. Okej, musimy uważać na te czerwone wirusy, czy tam niebieskie. Dobra, jedziemy teraz tutaj, okej, okej. Muszę sterować myszką. Dobra, powoli, powoli, na dołem, okej. Teraz wyżej, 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 wyżej. Teraz tutaj z lewej strony, okej. Teraz tu, uważajmy. Uuu, tu jest ciężkie, czekaj, czekaj, czekaj. 3, 2, 1. Uważajmy, uważajmy, uważajmy. Teraz! Okej, szybciutko, to jest jedyny plus, że tu szybko zasuwamy ogólnie, nie? A teraz wyżej, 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 wyżej. Uważajmy, uważajmy, uważajmy. Dobra, dobra, jest górą przepłynąłem, chłopie. Dobra, jesteśmy bardzo daleko, jesteśmy bardzo daleko, tylko uważajmy. Jeszcze tutaj, gdzie, tutaj trzeba wypłynąć, jest. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Dawaj do góry, dawaj do góry. Jak tu do góry płynąć? Halo? Ej, <laughs> ale ciężko. Jak ja spadam, ej, chłopie? Jak ja mam wejść do góry? Tutaj mam wejść? No jak ja mam wejść? Co jest grane? A tutaj strzałka pokazuje na lewo. Teraz szybko, szybko płynę, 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 płynę. I no jest, wydostałem się. Dobra, to była jakaś woda. Idziemy teraz dalej, w mózgu jestem. Chyba w mózgu tej pielęgniarki, nie? W pielęgniarki, no. Idziemy teraz do góry. Teraz spinamy się tu. Co to są za wózki znowu jeżdżące? Chłopie, nie do wózki jeżdżą. Dobra, ja na takim wózku nie chcę się przejechać, <laughs> więc se przeskoczę, dobra. Okej, czekamy. Jak on szybko zasuwają te wózki. No idziemy dalej. O, coś tutaj pisze, że thank you for inlayers. Okej, mamy teraz walkę. Ej, to będzie wielka walka, widzowie, teraz. Chyba będzie z bossem. Tak, patrzcie, idę na wielką walkę. Wow, to będzie ona na wielkim mózgu. To wielka bitwa z wielką pielęgniarką. Wow. Ej, dobra, nawalamy ją. A masz, a masz ty. Nawalam cię, rozwalę, rozwalę ciebie. Strzelamy w nią. Ej, ona czymś nawala, ona mózgiem steruje. Lol, jaka dziwna pielęgniarka, uważajmy. A masz, pielęgniarku, rozwalę ciebie. Strzelam do niej. Uważajmy, uważajmy, ona czymś nawala jakimiś stopami wielkimi, nie? Ile ona ma życia? 1000 życia ona ma? No jeszcze więcej mogli dać, no. Okej, uważajmy, uważajmy. Wow, koło głowy mi przyleciało. Ona ma jeszcze strzykawki u góry. Nie dość, że ma mózgi, to jeszcze strzykawki. A masz, padaj ty! Pu, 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 nawalam w nią, nawalam. A, w mózg musimy nawalać, okej. Nawalamy, nawalamy w mózg. A masz, padaj, padaj ty! Nawalam, nawalam, nawalam w nią. A leci całe kombo, kombo leci, kombo leci. Wow, ale dostaję, ale dostaję mocno, dostaję, dostaję, dostaję. Zaraz padnie, zaraz padnie, zaraz padnie. I jak nawalamy, no jest, padła, rozwaliłem ją. Haha. I co jest grane? Rozwaliłem ją, ja tańczę. <laughs> Jaki taniec, rozwaliłem ją? Jest, wygrałem. <laughs> Rozwaliłem pielęgniarkę. Ej, dobra, idziemy dalej. I mamy przejście dalej, patrzcie, jestem na końcu. Wow, fajerwerki poleciały, jakie fajne fajerwerki, ale jazda. O Gościu, jakie piękne! Dobra, przyszliśmy, jesteśmy na mecie. Ej, to na serio dobre obby było. Dobra, i mamy teraz dalej. Co to jest? Escape the Evil Queen. <gasps> Jaki wielki portal. Idziemy tam, widzowie, do tego portalu. Ej, to byłoby dobre, kozackie, co? Jak wbijecie pod tym filmem 5000 łapek, to ja tam wejdę. I też zostawcie subika i pamiętajcie o moim sklepie smileslow.pl, moje koszulki, bluzy są dostępne i moja nowa piosenka premiera 30 sierpnia, godzina 18:00 za 2 dni. Teraz wiecie co, ja już wchodzę, uwaga, uwaga, wchodzę, wchodzę, co się stanie? I jestem, co się dzieje?